Jano, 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 chwytam ciebie za kolano. Dziś w nocy, baby, dobrze wiesz, dla ciebie zrobię wszystko, czego tylko chcesz.
Hej, cześć, siemano, z tej strony Ziutek, witam was wszystkich bardzo serdecznie w <laughs> kolejnym odcinku na serii Obietnica. I cóż, na wstępie zostaw hash, łapkę w górę oraz hashtag, niech pomyślę, nawozy, a ja wam przypnę serduszko. Niestety w ostatnim odcinku, jak wiecie, na atak policji okazało się, że ojciec jednak miał jakieś przekręty, coś narobił niestety i trzeba było się ewakuować. Z tamtego gospodarstwa szwagra nic już nie zostało, szwagier zdecydował, że nie będzie tego trzymał. Po tym, co się tam jeszcze działo, jeszcze coś tam ojciec ponoć jakiegoś bimber coś tam pędził yy, na nielegalu, coś tam działał, więc no lipa. I teraz będzie rozprawę miał, pewnie będę się musiał z tym męczyć, a szwagier zdecydował się to sprzedać. Ja jeszcze dostałem odszkodowania za poprzednie gospodarstwo, które zostało, że tak powiem, mm, e, no czekajcie sobie troszeczkę podgłośnię e, grę, bo jest dosyć cicho, jak, gdzie to jest procenty do gry, głośność, o. Jest dos-, no dostałem odszkodowanie za tamte ziemię, za to, co straciłem. E, dosyć wysokie odszkodowanie i zakupiłem gospodarstwo, tak jak widzieliście pewnie w intrze, ponieważ za, no w ogóle napiszcie jak tam intro, czy w miarę się podoba. E, no i ogólnie tak, kupiłem samochód nowy, bo jak wiecie ostatnio e, z, z buta wracałem. Ostrożnie. Dobrze. Wjeżdżamy. Myślę, że tutaj zaparkujemy przed domem. No i dobra. E, kupiłem sobie Wada chyba to była? Wada, tak, tylko że to jest Lada, nie wiem dlaczego. E, no cóż, dwa tysiące piąty rok, bo ogólnie witam was w dwa tysiące piątym roku, koniec komuny, tak jakby już witam was w tym roczniku. I cóż, to jest nowe gospodarstwo. Mi się bardziej jakoś to gospodarstwo podoba, jakoś tak mi się wydaje, że fajniej będzie się tu e, ogólnie działało. Mam taką nadzieję. I co, może zaprezentuję wam gospodarstwo i ruszamy na pola, bo nie ma czasu. Też podczas pracy wam opowiem, co się dokładnie stało. I tak zacznijmy. Od tutaj wreszcie mamy swój własny kombajn Bizon Z zero czterdzieści. W sumie jeden z moich najbardziej ulubionych bizonów, jaki... No bardzo dużo go na nim gram, bardzo go lubię i nie nudzi mi się. W tamtym sezonach, jak wiecie, nie miałem swojego kombajnu. W pierwszym musiałem do S K R-ów latać i co ciekawe, jest to Bizon z S K R-u, y, który kosił. Kombajn był troszeczkę, miał braki, był troszeczkę zaniedbany, ale ja go, nie było aż tak źle, więc ja go odnowiłem, odmalowałem lakierkiem.
Części oryginalne, nominalne są założone. E, do bizonowskie mm, jeszcze, w ty, jeszcze są takie dostępne, bo chyba niedługo mają już przestawać produkować dla Bizona części, ale jak na razie jeszcze są, więc czterdziestka naprawdę e, w ładnym stanie, tylko czekajcie, przeskoczę lejek, o Jezus Maria, dobra. No tutaj założyłem osłonę, jest sieczkarnia, więc ponieważ w tym gospodarstwie postanowiłem wejść w rzepak, e, a jest troszeczkę, nie są to też jakieś tam małe pola, też jedne są takie większe i naprawdę jakbym miał kombajnistę brać, to bym się chyba zamęczył, więc zdecydowałem się na Bizona. czterdziestka dalej obok tutaj do, do niego jest, e, nie, do Boże, jest lejek, który jest, jak widzicie, wystawiony, bo przeważnie tutaj stoi e, i będzie oczekiwał mm, teraz na podpięcie do ciągnika i będziemy rozsiewać nawozy. Tutaj mamy Metal Fach, y, tutaj chyba najdroższy jeden z tych nowych, najnowszych sprzętów, jaki zakupiłem, czyli owiarkę, ponieważ mamy bydło, a siano kiszonka by była dobra. No, e, więc troszeczkę no trzeba było. Dalej, myślę, że tutaj przejdziemy. Tutaj mamy taczkę. Oczywiście bez taczki by się nie było. Obok, no niestety gospodarstwo zostało, e, w sumie więcej wam, albo dobra, powiem wam, to są totalnie inne maszyny, ponieważ tamte zostały no posprzedawane, szwagier pozbył się tego wszystkiego, tam zwrócił mi część tego, to co ja straciłem. Czy z Perkinsa, nie wiem z Perkinsem, możliwe Perkins jest jeszcze na naprawie, możliwe, że Perkinsa jeszcze tutaj, możliwe, że go ściągnę i będzie jeszcze Perkins na tym gospodarstwie, ale to się jeszcze zobaczy. Na razie jest jak jest. Dalej mamy tutaj Poznaniaka, Isaria. Obok tutaj, przed nim jest też nowy nabytek, czyli Biardzki, bo jak wiecie, było problemy z tymi pilmetami, z tymi starymi opryskiwaczami się męczyłem i postanowiłem coś nowszego kupić i to jest Biardzki. Myślę, że do ciapek będzie sobie latał z nim bezproblemowo. Obok Sipma po remoncie Z dwieście siedemdziesiąt dziewięć przez jeden do okrągłych, bo jak mówiłem, są krowy i trzeba niestety e, prasować, a jakbym miał wypożyczać tak jak ostatnio z S K R-u, to bym się chyba nie doczekał, a w ogóle teraz S K R-y skasowali, już kasują, więc e, po kolei lecą, więc no już teraz większość rolników na swoją własność e, kupuje sprzęty. Udało mi się uratować jeszcze z tego mojego działalności kopaczkę z poprzedniego gospodarstwa. Ona już ucieka już ile czasu, już trzeci, to już trzecie gospodarstwo, na którym jest, a wykopków dużo nie robiła w ogóle, więc nieźle. Pług trójka do M F A, e, Unia, Orkan dwa, już inny Orkan, ponieważ tamten poszedł na sprzedaż, więc kupiłem nowy Orkan. Obok e, Agrozet, ten też już ta sadzarka przechodzi już trzecie gospodarstwo. E, dalej, tutaj mamy krowy. Jest około trzynastu sztuk. E, nie jest to jakaś duża liczba, no ale to zawsze coś. W ogóle tutaj odkręcę im wodę, bo tutaj mam zawór. O, dobra. I teraz przejdziemy na tą stronę. Tutaj, jak widzicie, przygotowane są już nawozy e, tutaj do rzep-, na rzepak, zboża. E, Tak, tutaj na rzepak i zboże głównie załadowane. Tutaj, jaki to jest? Fubo, Fubos, o ile się nie mylę. Do rozsiewania, ponieważ dzisiaj będziemy rozsiewać. I tak, główny koń pociągowy Massey Ferguson dwieście pięćdziesiąt pięć. Eee, na razie on będzie tym głównym koniem pociągowym, bo w sumie jest najmocniejszy. Nim dzisiaj będziemy rozsiewać nawozy. Obok, no oczywiście nie mogłoby zabraknąć Ursus C trzysta trzydzieści M z turem. Oczywiście tutaj z osłoną wszystko, M-eczka pięknie zrobi-, e, po remoncie, bo ogólnie remontowałem ją, tutaj założyłem już w większości tych nowych rzeczy, czyli, e, alternator, szybkoobrotowy rozrusznik założyłem. No, będzie po, miodzio, miodzio maszyna, naprawdę miodzio. E, zobaczymy, jak będzie się sprawowała. Tutaj w garażu mamy header do czterdziestki. Tutaj tym się różni, że taką mam wersję, właśnie pomalowałem sobie tutaj motowidła, te dy-, dysz od motowideł na biało, żeby troszeczkę się wyróżniał. E, jedyna osłona tutaj też jest tylko ta, bo tutaj pourywały się, ale to tam pies to, pies to hub. E, dalej, no to tutaj łyżka, karcher, mm, jest. Tutaj jest grabiarka czterogwiazdowa, ponieważ tamta niestety też przepadła, siekła się, że tak powiem. Talerzówka, którą uratowałem z tym agregatem. Udało się to ściągnąć jeszcze, ponieważ to były tak... Bardziej już mi się to należało, więc jakoś to się dogadało, że szwagrem, że to zabieram do siebie i zabrałem. No tutaj agregacik kupiłem sobie, taki używany, ale oczywiście odrestaurowałem go. Wóz oczywiście też został uratowany, bo jakby nie inaczej. E, tutaj pająk, e, przyczepy też zostały uratowane. Wszystko, uwierzcie mi, próbowałem wszystko ratować, co się jeszcze dało. Niektórych się nie dało, niektórych się dały, więc tutaj już są. E, no to, to krowy tu się wie, wietrzy im. E, no i tutaj jest tak, e, beczkowóz na gnojowice, meprozet, rozrzutnik do obornika, no i tutaj, e, tutaj mesko, kosiarka rotacyjna. Dobra, myślę, że bez dłuższego przedłużenia, w ogóle ile mamy nagrania? E, osiem minut. Dobra, myślę, że jeszcze zdążymy jedno pole sobie przy okazji machnąć, więc bierzemy M F A i ruszamy do roboty. Ponieważ jest troszeczkę roboty, e, do wykonania. Myślę, że najpierw pojedziemy sobie, e, tutaj na rzepak. Myślę, albo może na jęczmień. Dobra, chyba zob-, zobaczymy. Najpierw muszę podcofnąć pod lejka. Kiedyś możliwe, że tego lejka trzeba będzie wymienić, bo jeśli będzie się psuł, to, to będzie cienko z nim. Ale trzeba go teraz wyciągnąć. Aha. O, dobra, podnieś się. Dobra, teraz tak.
Wsteczny. I kita. W sumie nie będę za daleko jeździł, bo w sumie mam takie kawałki, co są dalej troszeczkę oddalone. Yy, więc yy, to może być problem. Dobra, myślę, że najpierw pojedziemy sobie na rzepak, bo ogólnie rzepak jest tutaj obok. Tutaj wejdę, o. I trzeba będzie yy, rozsiać te nawozy. O. Jest troszeczkę. Nie, nie ma go za dużo, bo to jest jedno pole mam rzepaku, bo tak jak mówiłem, z rzepakiem eksperymentuję dopiero. Będą to pierwsze próby. Zobaczymy, jak sypnie. Ponieważ no rzepak jest dosyć wymagający w nawozach, a o Jezus Maria. A ja nie chcę, czekajcie, wejdę na przyczepkę. O! A ja nie chcę, że tak powiem, przesadzać zbytnio. Więc troszeczkę nakupiłem jedną dawkę na jedno pole i to na razie wystarczy. A reszta to już są na zboże, ale pewnie będę musiał jeszcze jechać i kupić do, do firmy z nawozami. Dobra, jedziemy. Bo szkoda naprawdę czasu. Dobra. Wjeżdżamy. Łogiń. No i mamy nasz rzepaczek. No pole jest dosyć spore. No. Teraz tak, przypinamy. Wałek, wszystko przypięte. O Jezus Maria. I ruszamy. Dobra. Myślę, że jakoś tam powoli będzie to sobie szło. Powolutku. No już te ptaki tam atakują, aby się potruły. No i dobra, um, o co chodzi głównie z gospodarstwem? No niestety okazało się, że dziady, ten Boże, ojciec miał jakieś przekręty. Policja go troszeczkę przyciskała, ale on zawsze się wywijał. Też jeszcze okazało się, że bimber był w jednej z garaży, co nie jest gdzieś tam, czy w piwnicy, już nie pamiętam gdzie, okazało się. No i kurna dziad, niestety nie miałem wyboru. Eee, no policja to odkryła, ojca pewnie będą nieźle karać za to. Eee, no i ja tu tylko już z dziadkiem uciekłem.
Tutaj yy, i z babką. Bo tak to inaczej to nie, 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 nie da rady. No i z matką jeszcze tu uciekłem. W sumie. No on będzie siedział pewnie, nie wiem co, co z nim będzie, jaki będzie w ogóle z tym wyrok. No ale niestety szwagier postanowił, że po takim czymś on też... Ja nie zamierzałem tam też długo już siedzieć, chciałem zmienić otoczenie, bo kurna tam też sąsiedzi tacy jacyś chytrusi to się wydawali, dosyć chytrzy tu ludzie. Tam byli, tutaj jakoś jak przyjechałem, to tacy fajni mili ludzie. Tutaj sąsiedzi naprawdę zajebiści. A tam to jakieś chytrusy normalnie były. Więc tam też mi trochę zbytnio e, to nie pasowało. No i postanowiłem po prostu e, no dać dyla, tak? Nie, już nie, nie, patyko, nie patyczkować się. Szwagier też postanowił, że już też nie będzie tego trzymał, bo już miał to, chciał to sprzedać, ja to już miałem brać, miało być wszystko już dopięte na ostatni guzik, ale niestety ta sytuacja spowodowała to, że no niestety się nie udało. E, szwagier sprzedał to, co mogłem, e, uratowałem swoje. Będę jeszcze tego Perkinsa próbował ratować, bo jeszcze Perkins został u mechanika, bo pamiętacie w ostatnim odcinku, jak uciekałem przed policją, e, to akurat wracałem od mechanika, który miał poprawić Perkinsa, bo doszło tam do małej awarii w nim. E, no i niestety akurat się trafiło, że policja. Niestety gospodarstwo to, co kupiłem, jak uciekałem, dostałem dosyć duże pieniądze, plus jeszcze wreszcie przyszło odszkodowanie, które miałem dostać za stratę z tamtego pierwszego gospodarstwa, z Dareczanki jak uciekałem. E, więc, e, bo tam niestety już wykupili to. No bo po prostu drogę zaczęli budować i kasacja była, no i co ja miałem zrobić? No, no ni nic nie mogłem zrobić. Musiałem się stamtąd też wynieść. O Jezus. E, dostałem odszkodowania, kupiłem tutaj gospodarstwo, niestety okazało się, że tutaj jest e, no spora cena, pół bańki musiałem dać. Niestety ja tyle nie miałem i musiałem wziąć dosyć sporą pożyczkę jeszcze dodatkowo, żeby kupić tutaj tak e, większość takich troszeczkę już nowszych maszyn, plus jeszcze e, dodatkowo jeszcze ten, o Jezus, e, samo gospodarstwo i pola, i mam dosyć spory kredyt do spłacenia, około pół, pół czy czterysta e, milionów. Więc e... o, chyba się nawóz skończył. Tak, skończył się nawóz chyba. Zaraz sprawdzę. Czekajcie, opuszczę. Tak, nawóz się skończył. Dobra. Trochę mało. Doszy, tam jeszcze do, dosypiemy troszeczkę i, e, im. Chyba. Dobra, to zjadę tak troszeczkę bokiem. No i wracając do tematu, no niestety mam dosyć spory kredyt do spłacenia, a tutaj widziałem, że sąsiedzi dosyć, no tutaj troszeczkę wchodzą już teraz w rzepak i postanowiłem, że ja zaryzykuję z tym rzepakiem, zobaczymy co będzie. Może się uda go tak, że będzie zajebiście ten rzepak plonował, jakby dobrze plonował, to by było świetnie, bo cena rzepaku akurat jest tutaj e, dobra.
Oczywiście mam tu jeszcze pszenżyto, tam żyto jeszcze jest. Czy same pszenżyto? Chyba same pszenżyto, pszenica, jęczmień, rzepaku trochę. Kukurydzy nie mam, więc trzeba będzie na następny sezon e, wziąć usługę do siania, ponieważ siewnika do kukurydzy nie mam. A to już jakiś nowszy z trochę sprzętem ma przyjechać. No tu nic nie jedzie. Sypniemy troszeczkę tego drugiego nawozu. No. Pewnie, ale to już możliwe, że sobie tutaj poza odcinkiem myślę, że to zrobię. E, no i cóż, mm, uciekłem, teraz tutaj będzie ta seria. Mam nadzieję, że to się spodoba wam te, ten sezon następny z tej mapki już i z tego save'a. E, I cóż, ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie tę łapeczkę w górę. I cóż, ja zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Obietnica, gdzie będą dalsze części nawozów, e, jak i opryski, więc cóż, do zobaczenia, trzymajcie się na razie i cześć.